Jan Łabędzki długo, cierpliwie i intensywnie pracował na to, aby zadebiutować w pierwszej drużynie Łódzkiego Klubu Sportowego. Dzisiaj ten debiut w końcu się ziścił. Jak wrażenia?
No tak, długo pracowałem na to. Myślę, że właśnie to był ten odpowiedni moment, że Puchar Polski, bo wiadomo, w lidze trener musi stawiać na doświadczonych zawodników, pewnych do grania, ja dopiero wchodzę. No i wrażenia niezłe, no ważne, że wygraliśmy, przeszliśmy do następnej rundy i myślę, że też udany debiut.
Był lekki stres przed meczem. W którym momencie dowiedziałeś się, że rozpoczniesz mecz w wyjściowej jedenastce?
Dzisiaj na odprawie się dowiedziałem dopiero. Jeszcze wczoraj nie do końca myślałem, że będę grał. A jakie jeszcze było pytanie?
Czy był lekki stres przed meczem?
A nie, nie odczuwałem w ogóle stresu. To dla mnie był mecz tak jak każdy inny.
Co zapamiętasz z tego pierwszego swojego występu w pierwszej drużynie ŁKS-u?
No nie wiem, co zapamiętam. No, najważniejsze dla mnie, że wygraliśmy, przeszliśmy do następnej rundy, no i będzie dalsza możliwość na właśnie ogrywanie tych zawodników, którzy mniej grają w lidze, bądź tych, którzy większość grają w drugiej drużynie.
Kilka tygodni wcześniej druga drużyna ŁKS-u pokonała KKS Kalisz. To dla Was był jakiś wyznacznik, jakiś punkt odniesienia?
Nie, w ogóle na to nie patrzyliśmy, bo wiadomo, że w lidze jest inaczej. Kalisz w tamtym sezonie doszedł do półfinału i widać, że oni przy tej własnej publiczności w tym Pucharze Polski zawsze nieźle grają, są pewni siebie, tak więc jesteśmy zadowoleni z tego, że przeszliśmy.
Mecz zwycięski, ale sam początek i sama końcówka, dużo nerwowości, troszeczkę wystawiliście cierpliwość kibiców na próbę.
<laughs> No trochę tak, no początek byliśmy pewni, że zaraz strzelimy te bramki, bo kontrolowaliśmy na początku w miarę ten mecz. No jedyne co, no to potem od tej tam 80. minuty trochę była ta niepewność i trzeba było walczyć do ostatniego gwizdka.
Razem z Tobą zadebiutował dzisiaj Rico Gonçalves. Zamieniliście się miejscami na boisku. Łatwiej zdobywa się miejsce w pierwszej drużynie, właśnie mając takiego kolegę, z którym już którąś rundę idzie się u boku.
No tak, no łatwiej nam jest, jak jesteśmy razem w drużynie. Znamy się tak naprawdę od małego, przychodziliśmy w akademii wiele roczników razem, no i tak, no dobrze jest mieć takiego właśnie kolegę u boku.
No powiedz mi jeszcze historię twojej koszulki, bo zwróciliśmy uwagę, że to jest chyba rzecz do zapamiętania, taka nietypowa z tego meczu.
No, <laughs> jak widać, mamy lekki problem z tymi koszulkami, ale no kierownik Żałobo bardzo szybko zapanował nad sytuacją i było już w porządku.
Powiedz jeszcze właśnie o tym, jak przechodzi się z tej drużyny drugiej do pierwszej, czy to jest duży przeskok? Bardziej pytam o system gry niż o poziom gry, bo wiadomo, że ten pewnie jest trochę wyższy, natomiast no to, że wy funkcjonujecie w jakimś pomyśle, w jakimś systemie, tego się musi też trener Matysiak trzymać, trener Moskal pewnie też. No i pytanie, jak ty się w tym wszystkim odnajdujesz?
No uważam, że w pierwszej drużynie jest ciężej załapać tą organizację, gry, pressing, ale no to jest ekstraklasa, tam jest druga liga, więc to musi być na wyższym poziomie i jak widać, no przynosi to skutki, no bo dzisiaj z tego pressingu strzeliliśmy bramkę.
Lubisz się odnajdywać w takiej grze ofensywnej, kiedy okej, no może gdzieś tam z tyłu coś też ucieka, ale ten mecz był mega otwarty, tak trzeba powiedzieć. Tu jest chyba dużo biegania w tym wszystkim.
No jest dużo biegania, no ale mamy tutaj takich zawodników, że łatwo się naprawdę gra w piłkę, no, u boku Daniego czy Pirego to jest naprawdę dużo łatwiejsze.